Szokująca zmiana dla seniorów. Co się właśnie wydarzyło? Polscy seniorzy mogą przecierać oczy ze zdumienia. Sejm właśnie podjął decyzję, która dosłownie zrewolucjonizuje życie milionów emerytów w naszym kraju. To nie jest zwykła ustawa, to zmiana, która może oznaczać lepsze warunki finansowe, nowe przywileje, a nawet dodatkowe świadczenia. Ale czy rzeczywiście jest się z czego cieszyć? Czarna strzałka w prawo, czy ta decyzja oznacza większe wsparcie dla starszych obywateli? Czarna strzałka w prawo, a może kryje się w niej pułapka, o której nikt jeszcze głośno nie mówi? Nie da się ukryć, że uchwalona ustawa budzi ogromne emocje, jedni biją brawo, inni ostrzegają przed katastrofą. Czy to przełom, na który czekali polscy emeryci, czy może polityczna zagrywka, która za kilka miesięcy obróci się przeciwko nim? W tym materiale rozłożymy na czynniki pierwsze wszystkie najważniejsze punkty tej decyzji. Przeanalizujemy, kto na tym zyska, a kto może stracić oraz jakie realne konsekwencje ustawa przyniesie dla polskich seniorów. Podwójny wykrzyknik, nie wyłączaj tego materiału, bo ta decyzja może mieć ogromny wpływ na ciebie lub twoich najbliższych. Możesz być zdziwiony, jak wiele zmieni się w twoim codziennym życiu. Co tak naprawdę się wydarzyło? Szokujące decyzje Sejmu. Wydarzyło się coś, czego nikt się nie spodziewał. Sejm w błyskawicznym tempie przegłosował ustawę, która może całkowicie odmienić życie polskich seniorów. I to nie jest zwykła zmiana, mówimy o przełomowej decyzji, która odbije się szerokim echem w całym kraju. Co jeszcze bardziej zaskakujące, głosowanie przebiegło niemal jednogłośnie. Takie sytuacje w polskiej polityce zdarzają się niezwykle rzadko, co oznacza, że mamy do czynienia z czymś naprawdę wyjątkowym. Ale dlaczego politycy byli tak zgodni? Czy rzeczywiście chodzi o poprawę życia emerytów, czy może jest w tym jakiś ukryty haczyk? Pineska nowa ustawa dotyczy bezpośrednio milionów seniorów i wprowadza fundamentalne zmiany w systemie świadczeń emerytalnych. Z jednej strony rząd obiecuje większe wsparcie finansowe, co może oznaczać dodatkowe pieniądze w kieszeniach emerytów. Ale czy to oznacza podwyżki emerytur dla wszystkich? Niestety, nie wszystko jest tak kolorowe, jak mogłoby się wydawać. Wraz ze wzrostem wsparcia pojawiają się nowe regulacje i wymagania, które mogą sprawić, że nie każdy senior skorzysta na tej zmianie. Co dokładnie się zmieni i kto tak naprawdę na tym zyska? W kolejnych segmentach rozłożymy ustawę na czynniki pierwsze i pokażemy, jak wpłynie ona na codzienne życie polskich emerytów. Zostańcie do końca, bo to, co odkryliśmy, może was zaskoczyć. Co tak naprawdę się wydarzyło? Szokujące decyzje Sejmu, seniorzy w osłupieniu. Podwójny wykrzyknik, polscy emeryci mogą być w szoku. W Sejmie właśnie rozegrało się coś absolutnie niezwykłego. Ustawa, która dotyczy milionów seniorów, została przegłosowana w ekspresowym tempie. Tak szybka decyzja w tak ważnej sprawie to coś, co niemal nigdy się nie zdarza. Ale to jeszcze nie wszystko.
Głośnik systemu rozgłoszeniowego. Największym zaskoczeniem jest niemal jednogłośne poparcie wszystkich partii politycznych. W polskim parlamencie rzadko można zobaczyć taką zgodność, a to oznacza jedno: ustawa może mieć gigantyczny wpływ na życie polskich emerytów. Ozdobny czarny znak zapytania, ale dlaczego politycy byli aż tak zgodni? Ozdobny czarny znak zapytania, czy to rzeczywiście krok w stronę lepszego życia seniorów, czy może ukryta pułapka, o której jeszcze nikt nie mówi? Worek z pieniędzmi. Nowe przepisy mają wprowadzić fundamentalne zmiany w systemie świadczeń emerytalnych. Rząd obiecuje większe wsparcie finansowe, co teoretycznie oznacza więcej pieniędzy dla emerytów. Ale czy każdy dostanie podwyżkę emerytury? Znak stopu niestety, nie wszystko jest tak kolorowe, jak mogłoby się wydawać. Oprócz obietnic pojawiają się również nowe regulacje i wymagania, które mogą sprawić, że nie każdy skorzysta na tych zmianach. Kto zyska, a kto może na tym stracić? Pineska to kluczowa kwestia, którą szczegółowo przeanalizujemy w dalszej części materiału. Nie przegapcie żadnej sekundy, bo to, co odkryliśmy na temat tej ustawy, może kompletnie zmienić wasze spojrzenie na całą sprawę. Rewolucja w systemie leków i opieki medycznej. Seniorzy w końcu doczekali się zmian. Podwójny wykrzyknik to prawdziwy przełom w opiece zdrowotnej. Nowa ustawa wprowadza zmiany, które mogą radykalnie poprawić dostęp seniorów do leków i lekarzy specjalistów. Ale czy rzeczywiście jest tak dobrze, jak obiecuje rząd? Głośnik systemu rozgłoszeniowego. Największa zmiana dotyczy darmowych leków dla osób powyżej siedemdziesiątego roku życia. Do tej pory lista refundowanych preparatów była mocno ograniczona, ale teraz zostanie poszerzona aż o dwieście nowych leków. Oznacza to, że tysiące seniorów nie będzie już musiało wydawać ogromnych sum na swoje leczenie. Kapsułka, co dokładnie znajdzie się na nowej liście? Czarna strzałka w prawo leki na nadciśnienie, ogromna ulga dla osób zmagających się z chorobami serca. Czarna strzałka w prawo preparaty wspomagające leczenie cukrzycy, ogromna korzyść dla milionów seniorów. Czarna strzałka w prawo środki przeciwbólowe i przeciwzapalne, często niezbędne w leczeniu przewlekłych schorzeń. Czarna strzałka w prawo leki stosowane w terapii neurologicznej i psychiatrycznej, kluczowe dla osób starszych. Żarówka, ale to jeszcze nie koniec zmian. Rząd planuje również sfinansować dodatkowe wizyty u specjalistów, aby wreszcie rozładować gigantyczne kolejki w przychodniach i szpitalach. Czy to oznacza koniec wielomiesięcznego czekania na lekarza? Klepsydra z przesypującym się piaskiem. W teorii brzmi to jak doskonałe rozwiązanie, ale czy system zdrowia to wytrzyma? Czy rzeczywiście seniorzy bez problemu dostaną się do specjalistów, czy może nowe regulacje doprowadzą do chaosu?
Gruby wykrzyknik. Odpowiedzi na te pytania znajdziecie już za chwilę. Przeanalizujemy, co ta ustawa oznacza w praktyce i czy rzeczywiście poprawi jakość życia seniorów. Dymek dialogu, a jeśli chcesz być na bieżąco z takimi ważnymi informacjami, koniecznie kliknij przycisk subskrybuj. Dzięki temu nie przegapisz żadnej kluczowej wiadomości, która może mieć wpływ na ciebie lub twoich bliskich. Kontrowersje i ukryte haczyki, czy to naprawdę dobra wiadomość? Znak ostrzegawczy, każda ustawa ma swoje drugie dno. Czy za obietnicami darmowych leków i lepszej opieki zdrowotnej kryją się ukryte pułapki, które mogą odbić się na kieszeni obywateli? Worek z pieniędzmi, kto za to zapłaci? Według niektórych ekspertów, rozszerzenie listy darmowych leków i zwiększenie dostępu do specjalistów nie będzie darmowe, ktoś musi pokryć te koszty. W kuluarach politycznych mówi się, że państwo może zwiększyć podatki lub wprowadzić dodatkowe opłaty dla osób pracujących, aby sfinansować te zmiany. Wykres z trendem spadkowym, czy budżet to wytrzyma? Na papierze wszystko wygląda świetnie, ale czy państwo faktycznie udźwignie te wydatki w dłuższej perspektywie? W przeszłości wielokrotnie wprowadzano reformy, które po kilku latach zostały wycofane z powodu braku funduszy. Czy to możliwe, że za kilka lat rząd ogłosi, że system nie działa i wróci do starych zasad? Zarys głowy mówiącego człowieka politycy zapewniają, że pieniądze są, ale czy możemy im wierzyć? Warto zadać sobie pytanie, czy ta ustawa to prawdziwa pomoc dla seniorów, czy może jedynie ruch przedwyborczy, który ma zapewnić poparcie. Dymek dialogu, co o tym myślicie? Czy jesteście za takimi zmianami, czy widzicie w nich zagrożenie? Koniecznie podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Głośnik systemu rozgłoszeniowego, a jeśli chcesz być na bieżąco z kluczowymi zmianami w Polsce, kliknij subskrybuj i dołącz do naszej społeczności. Nowe zasady dotyczące waloryzacji emerytur. Kolejna wielka zmiana dotyczy waloryzacji emerytur. Rząd zapowiada, że od przyszłego roku waloryzacja będzie bardziej dynamiczna i dostosowana do realnej inflacji. To oznacza, że emerytury mogą rosnąć szybciej niż dotychczas. Ale czy rzeczywiście seniorzy odczują to w swoich portfelach? Czy może inflacja i tak zje te podwyżki? O tym już za chwilę. Czy czeka nas zaskakująca zmiana w wieku emerytalnym? Face with Monocle ogień. Symbol kolizji, ta kwestia budzi ogromne emocje. Choć nowa ustawa nie podnosi wieku emerytalnego, to wśród ekspertów i polityków coraz częściej słychać głosy, że w przyszłości może się to zmienić. Wykres z trendem spadkowym, czy system emerytalny się nie zbilansuje? Każda nowa reforma oznacza większe wydatki dla państwa. Jeśli liczba emerytów będzie rosnąć szybciej niż wpływy do budżetu, rząd może stanąć przed trudną decyzją, skąd wziąć pieniądze na dalsze finansowanie świadczeń. Znak ostrzegawczy, nieoficjalne doniesienia mówią, że Niektórzy ekonomiści sugerują, że jeśli obecne zmiany nie przyniosą oczekiwanych efektów, rząd może być zmuszony do podniesienia wieku emerytalnego. Na razie to tylko spekulacje, ale historia pokazuje, że gdy budżet zaczyna się chwiać, takie decyzje stają się nieuniknione. Kryształowa kula, czy obecne zmiany to tylko początek większej reformy? Czy to możliwe, że obecna ustawa to jedynie pierwszy krok w stronę gruntownej zmiany systemu emerytalnego? Czy seniorzy za kilka lat będą musieli pracować dłużej, żeby otrzymać pełne świadczenia? To pytanie, na które dziś nie znamy odpowiedzi, ale warto bacznie śledzić rozwój sytuacji. Dymek dialogu, co wy o tym myślicie? Czy obawiacie się podniesienia wieku emerytalnego? A może uważacie, że to konieczny krok, by system pozostał wydolny? Podzielcie się swoją opinią w komentarzach. Głośnik systemu rozgłoszeniowego, nie przegap kolejnych ważnych informacji, kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco z najnowszymi zmianami. Co dalej? Czy prezydent podpisze ustawę? Chociaż Sejm przegłosował ustawę, to wciąż nie jest ona ostateczna. Teraz trafi na biurko prezydenta R P. Czy zdecyduje się ją podpisać? Niektórzy eksperci uważają, że może dojść do poprawek lub nawet prezydenckiego weta. Decyzja musi zapaść w najbliższych tygodniach, więc sytuacja wciąż jest dynamiczna. Podsumowanie: rewolucja czy tylko złudzenie? Face with Monocle, worek z pieniędzmi. Głośnik systemu rozgłoszeniowego, czas na podsumowanie tej przełomowej ustawy. Czy rzeczywiście mamy do czynienia z historyczną zmianą, która poprawi życie milionów emerytów, czy może kryje się tu polityczna zagrywka? Sprawdźmy, co naprawdę oznaczają te decyzje. Gruby biały znacznik wyboru: seniorzy otrzymają dodatkowe wsparcie finansowe, większe emerytury, więcej środków na życie, ale czy to wystarczy na dłuższą metę? Gruby biały znacznik wyboru: większa lista darmowych leków i krótsze kolejki do lekarzy brzmi świetnie, ale czy system ochrony zdrowia poradzi sobie z większym obciążeniem? Gruby biały znacznik wyboru: waloryzacja emerytur wyższa niż dotychczas, co oznacza realne zwiększenie świadczeń, ale czy to nie doprowadzi do większego obciążenia budżetu państwa? Znak krzyża, ale i tu zaczynają się pytania. Worek z pieniędzmi, czy budżet państwa to wytrzyma? Wykres z trendem spadkowym, czy w przyszłości nie zapłacimy za to wyższymi podatkami? Znak ostrzegawczy, czy to tylko chwilowa poprawa przed wyborami, a później przyjdzie rozczarowanie? Dymek dialogu, co wy o tym myślicie? Czy to krok w dobrą stronę, czy może kolejna obietnica bez pokrycia? Dajcie znać w komentarzach. Klaps filmowy, nie przegap kolejnych ważnych analiz, kliknij subskrybuj i bądź na bieżąco. Rakieta. Telewizor, do zobaczenia w następnym materiale. Kamera filmowa.